Urlop to dobra okazja do wypoczynku, ale urlop na Majorce to także dobra okazja do sprawdzenia, co kryją tutejsze plaże. Nie będę szukał na piasku, bo nie ma aż tyle na to czasu, są lepsze atrakcje. Natomiast zobaczę, co jest w wodzie. Oczywiście nie głęboko, bo mam tylko A B C, a więc płetwy, rurkę, maskę, ale myślę, że do sześćdziesięciu centymetrów tu na przyboju spokojnie sobie poszukam. Więc zakładam e, sprzęt, odpalam Nokta Makro i idziemy szukać na Majorce. Pierwsza próba nieudana. Muszą być płetwy, które mam w hotelu. Na drugą plażę przyniosę. Po prostu nie mając napędu, woda robi z tobą co chce, a właściwie fala robi z tobą co chce. Majta na boki. E, do tego stopnia, że nawet miałem początki e, choroby morskiej. To takie przygody, ale to jest pierwsze podejście, nie poddajemy się. Zrobimy drugie, będzie dobrze. A tu mamy niespodziankę, nasza Lila. Kocie. Cześć kocie. Kocie.
Pisie.
Ale musisz pokruszyć mu to.
A jak mam ci pokruszyć?
No palcami. Daj, ja mu to zrobię. No on nie zje, tak, tak, tak nie zje. Daj kocie. No chodź.
No miał. O kurwa, tam woda była. No masz, jedz. Wcinaj.
No i zostaw mu.
Dobra. Czekaj.
No, zostaw mu.
Masz, tu masz. Kociuch, tu jedz.
Dobra, ma. Zostaw, weź.
Bo może być...
Czy nas ktoś opierdoli.
Za co? Że zwierzakowi pomagasz?
<laughs> Dobra.
Poczekaj, poczekaj.
Masz.
Poczekaj jeszcze, dobra. Niech je, tylko teraz tak. Masz, kocie.
Masz. No wyłącz.
No, wcinaj, wcinaj.
No i co? Majorka, Majorka, Majorkie mi się śni, a pod wodą prawie nic. Prawie, bo było tylko życie, płaszczka, rybki. Natomiast jeżeli chodzi o sygnały, to nie miałem ani jednego, pomimo tego, że spędziłem w wodzie dobre pół godziny.
E, oczywiście głębokość niewielka, maksymalnie sześćdziesiąt siedemdziesiąt centymetrów. Tyle, e, gdzie mogłem sięgnąć e, wyciągniętą ręką, ale mimo wszystko, słuchajcie, żadnego sygnału, nic, nawet nie zapiszczał. Ani kapselka, ani pierdółki, po prostu nic. Ale jest fajna zabawa, nie tracimy nadziei. Przed nami jeszcze kilka plaż na tej pięknej wyspie i na każdej z tych plaż spróbuję mojego poszukiwawczego szczęścia. Tak więc jeszcze nie koniec przygody, wszystko przed nami. Kolejna piękna plaża, nazwę macie w opisie, nie będę kaleczył hiszpańskiego i spróbujemy swoich sił pod wodą. Mam nadzieję, że usłyszę tutaj pierwszy sygnał, bo jak na razie po kilku tych plażach, po kilkudziesięciu minutach nurkowania nie miałem ani jednego sygnału.
Jak widzieliście, ta plaża również nie była dla mnie łaskawa. Żadnego sygnału, pomimo naprawdę, słona woda, pomimo naprawdę moich usilnych starań i zrobienia kilka długości plaży tam i z powrotem, niestety ani jednego sygnału. Już myślałem, że mam wykrywacz wyłączony. Sprawdzałem to sobie obrączką, którą mam na palcu. Wykrywacz działa, fantów nie ma, niestety. Na słonecznej Majorce spenetrowałem kilka plaż. Jak widzieliście to na filmiku, niestety bez efektu. Nie miałem ani jednego podwodnego sygnału. Paradoksalnie Asia, moja małżonka, znalazła jedną centówkę na wzrok na przyboju plaży. A ja wykrywaczem tam pod wodą, na tych pięknych, piaszczystych plażach nie miałem ani jednego sygnału. Postaram się jeszcze o jedną zwadę, o jedną zwadę z losem, z fortuną, bo za chwileczkę podejmę e, ostatnią próbę e, znalezienia czegokolwiek, no żeby chociaż był kapsel od piwa albo jakaś zardzewiała pięciocentówka, e, żeby cokolwiek, bo nie było ani jednego sygnału.
Pewnie spytacie, jak mi się udało przewieźć wykrywacz i czy miałem jakieś perturbacje tutaj. Absolutnie żadnych. Wykrywacz spakowany w bagażu głównym, żadnych pytań w Warszawie, żadnych pytań na Majorce, przynajmniej na wlocie. Jak będzie na wylocie, to opowiem wam, jak, opowiem wam już jak wrócimy do kraju. Na samych plażach nikt mnie nie zaczepiał, nikt nie pytał. Swobodnie sobie z tym wykrywaczem nurkowałem i szukałem skarbów. Na ląd nie wychodziłem, no bo to jest krótki wykrywacz, a poruszanie się na czworakach, no to byłoby troszeczkę utrudnione. Tak więc już za chwilę ostatnia próba szczęścia z Nokta Makro na plaży w Majorce. Zobaczymy, czy fortuna będzie mi sprzyjała w tym ostatnim nurkowaniu. Patrzcie, pierwszy, jedyny sygnał na Majorce, kurwa.
Ej.
Klamerka. Nie wiem, już ją morze zabrało, gdzieś poszła w piździe, ale widzieliście? Klamerka, kurwa, przyjechałem na Majorkę, żeby klamerkę znaleźć. Pierwszy sygnał pod wodą. Znalazłem ją ponownie, muszę krzyczeć, bo ona sobą nagrywa. Znalazłem ponownie pierwszy skarb na Majorce. Wezmę to sobie na pamiątkę, jako klamerka, która zepnie nasze wakacyjne przygody.
Szukanie skarbów na Majorce to fantastyczna przygoda. Piękna, klarowna woda, cieplutka przede wszystkim, ale niestety żadnych póki co skarbów. Klamerka do wieszania bielizny całkowicie mnie to zaskoczyła, ale nie tracę nadziei. Jest jeszcze parę godzin, które poświęcę na to, żeby jakiś fajny fant z tej Majorki przywieźć, chociażby jakiegoś zardzewiałego pięcio, zardzewiałą pięciocentową monetę. Mam skarb! Zrywka od puszki. Jak widzicie, cierpliwość popłaca. Finalnie udało mi się znaleźć w tym ostatnim nurkowaniu dwa takie oto przedmioty. Zrywka od puszki i klamerka do wieszania bielizny. Śmiałem się serdecznie z tej klamerki, bo no większego absurdu na plaży w Majorce się nie spodziewałem. Kapsel od piwa, moneta jak najbardziej, ale klamerka i to taka kształtem przypominająca naszą polską klamerkę, no tego się zupełnie nie spodziewałem. Ale i tak zabiorę te dwa przedmioty ze sobą do Polski na pamiątkę moich zmagań na pięknych, słonecznych plażach Majorki. Żegnam Was w tej chwili ze słonecznych plaż Majorki, żegnam Was z tej pięknej, szmaragdowej wody i już niedługo zobaczymy się znowu gdzie? W naszych polskich jeziorach. A co będziemy tam robić? Oczywiście to samo co tu, czyli szukać skarbów, tylko z tą małą różnicą, że u nas coś znajdziemy, bo tutaj nie poszło mi zupełnie. Do zobaczenia, trzymajcie się, już niedługo. Znowu spotkamy się na kanale Pasje Kocura.